Witam! 20 sierpnia wypada rocznica rozpoczęcia specjalnej operacji wojskowej Układu Warszawskiego w Czechosłowacji, czyli operacji Dunaj, w której swój chwalebny udział miał także polski żołnierz. Wojsko Polskie, Siły Zbrojne Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Jest to historia dziś wykorzystywana przez propagandę, zakłamywana, reinterpretowana. Interpretowana w sposób poniżający dla Polski Ludowej, w taki sposób, żeby poniżyć Układ Warszawski, a tym samym Polskę Ludową i polskiego żołnierza, który wtedy służył swojej ludowej ojczyźnie. A więc, o co chodziło? Po co była ta operacja i dlaczego było to ważne dla Polski? Dlaczego operacja Dunaj to był właśnie ostatni raz, kiedy żołnierz polski bronił naszego interesu narodowego, polskiego interesu narodowego, bezpieczeństwa Polski i naszych właśnie narodowych interesów ostatni raz poza granicami kraju. Właśnie wtedy, właśnie w czasie operacji Dunaj i już nigdy więcej później. Otóż właśnie wtedy, w 1968 roku, miała właśnie w Czechosłowacji miejsce próba przewrotu politycznego. Prozachodniego przewrotu politycznego, <clears throat> który zmieniałby orientację geopolityczną tego kraju, Czechosłowacji, na kierunek prozachodni, czyli nam, Polsce Ludowej, wrogi. Gdyby ta reorientacja się powiodła, <clears throat> to stwarzałoby to dla Polski śmiertelne wręcz zagrożenie. A to z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że Polska stałaby się krajem frontowym. To znaczy, gdy mieliśmy PRL, Układ Warszawski i tak dalej, od wrogiego w tej zimnej wojnie obozu natowskiego, Odgradzały nas inne państwa, czyli NRD i Czechosłowacja. To one graniczyły z tym obozem, a nie my. Dlatego właśnie to było korzystne, bo to na nich, a nie na nas spadał ten ciężar obrony tej granicy między blokami geopolitycznymi, tej bardzo niebezpiecznej granicy. No widzimy na przykład dziś granica polsko-białoruska. Dlaczego tam ciągle ten płot powstaje, ciągle jakieś tam się dzieją hece z jakimiś tam tu takimi, siakimi prowokacjami i tak dalej. No dlatego, że to jest granica nie tylko między dwoma państwami, Polską i Białorusią, <clears throat> ale między dwoma blokami geopolitycznymi. Z jednej strony blok natowski, z drugiej strony blok ten rosyjski geopolityczny. Bo to jest właśnie granica NATO, więc cała ta gra geopolityczna między NATO a tym drugim blokiem odbywa się na tej granicy. No i podobnie by było, gdyby tutaj Czechosłowacja wyszła z Układu Warszawskiego. Momentalnie ta granica PRL, południowa granica Polski, stałaby się granicą właśnie między blokami geopolitycznymi, a więc granicą szczególnie zagrożoną jakimiś prowokacjami, jakimś czymś, no tego stylu. <clears throat> Co więcej, granica naszego bloku, tego, do którego należeli, bloku wschodniego, granica tego bloku, do którego należała Polska Ludowa, uległaby ogólnie wydłużeniu. Co więcej, wydłużeniu w bardzo niekorzystny sposób, bo ta Czechosłowacja by się głęboko, głęboko na wschód wbijała, czyli te siły zachodnie by głęboko w terytorium naszego bloku wchodziły. Co za tym idzie, broń tam zainstalowana i tak dalej miałaby zasięg rażenia dużo głębiej w terytorium bloku wschodniego, do którego należeli, dużo głębiej w terytorium Polski mogłaby też razić. No tak, no i ten teren generalnie tej granicy mógłby stać się miejscem przemytu, przerzutu różnych dywersantów, różnego jakiegoś wsparcia dla powstań jakichś zbrojnych, partyzantki.
No już widzimy na przykład, jak gdy były targi międzynarodowe w Poznaniu w 1955 roku, jak przerzucono broń i jak to rok później w 56 zakończyło się zadymą, strzelaniną i ilu ludzi zginęło. No to takie byśmy mieli regularnie hece, takie byśmy mieli tutaj atrakcje, gdyby była broń przerzucona natowska jakaś do jakichś dywersyjnych grup szkodników właśnie przez tą granicę. Jeszcze co gorsze, granicę leśną, górską, trudno dostępną, trudną do obstawienia, upilnowania. No i co więcej, ta granica mogłoby tam dochodzić do jakichś może tych incydentów. No i te incydenty mogłyby sprowokować wybuch wojny. Wojny między tutaj Czechosłowacją a krajami bloku wschodniego, gdzie Polska stałaby się krajem frontowym, gdzie byłaby to długa, wyczerpująca wojna. Pewnie też wspierana dużymi dostawami natowskiej broni dla tej pronatowskiej, prozachodniej Czechosłowacji, by broń leciała, żeby jak najbardziej wykrwawić kraje Układu Warszawskiego, czyli także Polskę. I w najlepszym wypadku by ta wojna się tak skończyła, a w najgorszym wypadku, w warunkach napiętych zimnej wojny, no to ten konflikt mógłby przerosnąć, eskalować do trzeciej wojny światowej i konfliktu atomowego, który unicestwiłby ludzkość. <clears throat> Dlatego, żeby zapobiec temu krwawemu konfliktowi, żeby zapobiec konfliktowi globalnemu, żeby zapobiec potencjalnej trzeciej wojnie światowej, kraje Układu Warszawskiego, w tym Polska, w swoim interesie, w interesie ludzi pracy, ale też w interesie Czechów i Słowaków, wkroczyły do Czechosłowacji, żeby tą próbę reorientacji geopolitycznej, próbę buntu zgnieść już w zarodku. I udało się ją zgnieść. I nie ma co się żalić nad buntownikami, którzy wtedy zginęli, ponieważ ci ludzie szafowali bezpieczeństwem swojego kraju, świata i nic wartościowego sobą nie prezentowali, tylko szkodnictwo i prowokatorstwo. I bardzo dobrze, że zginęli tutaj z rąk naszych żołnierzy.
Więc nie ma powodu do wstydu. My, Polacy, powinniśmy uważać właśnie tą interwencję w Czechosłowacji, gdzie bez strat własnych udało się zdławić tutaj bunt szkodliwy, zabezpieczyć interesy naszego kraju, jako nasz sukces i powód do dumy z naszego polskiego oręża. <clears throat> No, ale niestety tak się tego nie przedstawia. Kłamliwie dziś, po tych kilkudziesięciu latach, kłamliwie przedstawia się naszą interwencję jako jakiś atak imperialistyczny, jako agresję imperialistyczną. Zrównuje się interwencję w Czechosłowacji z imperialistycznymi atakami, podbojami Stanów Zjednoczonych, takimi jak choćby napaść na Irak. Zrównuje się, że to było to samo, a może nawet gorsze. No bo wiadomo, jak coś robi komuna, to musi być gorsze. Tak jest w dzisiejszej narracji. Tylko że co to jest napaść imperialistyczna? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Napaść imperialistyczna cechuje ją to, jakim celom ona służy. A służy ona celom imperialistycznym, czyli otwarciu rynku lub obronie dostępu do danego rynku i jego bogactw, zasobów, kapitału, pracy, rynku zbytu, dostępu do tego rynku dla kapitału, dla nastawionego na swój zysk kapitału. Wtedy mamy napaść imperialistyczną, kiedy interwencja zbrojna służy interesom kapitału, interesom imperializmu, czyli ekspansji ekonomicznej, wyzysku ekonomicznego. No i eksploatacji tego napadanego kraju przez kapitał. No i czy możemy tak mówić w przypadku interwencji w Czechosłowacji? No tylko kretyn może powiedzieć skończony, albo propagandzista zachodni, zakłamany, antykomunistyczny, że to jest to samo. Dlatego, że w przypadku interwencji w Czechosłowacji nic takiego nie miało miejsca. Czy myśmy tam jakieś swoje firmy pozakładali, wyrugując Czechów, Słowaków z swoich miejsc pracy, czy myśmy im odbierali chleb? No nie.
Nic takiego nie stało się po tej interwencji. Nie było tak, że nagle tutaj jakieś radzieckie przedsiębiorstwa, polskie i tak dalej wyrzucają czeskie przedsiębiorstwa z czeskiego rynku, że przejmujemy tutaj jakieś kraje bloku wschodniego, przejmują czeskie przedsiębiorstwa albo przejmują rynek i tak dalej. Nie, nic takiego nie miało miejsca. Czechosłowacja po tej interwencji jeszcze przez 20 lat i właśnie dzięki tej interwencji Czechosłowacja jeszcze przez 20 lat zachowała swój przemysł, swoje zasoby. Na rynku czechosłowackim dominowały produkty czechosłowackie. To właśnie dzięki tej interwencji Czechosłowacja nie weszła w ten blok zachodni, bo gdyby w niego weszła, to stałaby się kolonią. Tak jak stała się 20 parę lat później kolonią, gdzie jest zniszczony rodzimy przemysł, rodzime przedsiębiorstwa. Wszystko opanowują zagraniczne korporacje, zagraniczny kapitał, a oni są tylko dostawcami taniej siły roboczej. A w tym przypadku tej konfrontacji geopolitycznej i bycia krajem frontowym, no to jeszcze oprócz dostawcą taniej siły roboczej, Czechosłowacja miałaby okazję stać się dla bloku NATO dostawcą mięsa armatniego. Tak, mięsa armatniego. Całe pokolenie Czechów i Słowaków, gdyby w miarę eskalowania tego konfliktu między tutaj Czechosłowacją prozachodnią i blokiem wschodnim, konflikt by eskalował, byłaby Czechosłowacja wykorzystana jako taran do bicia w blok wschodni. I jako ten taran to by te wszystkie graniczne prowokacje mogły i prawdopodobnie by doprowadziły do wybuchu tutaj otwartej wojny, w której my, blok wschodni, byśmy tutaj walczyli z Czechosłowacją, naszymi zasobami, naszą bronią, naszymi zasobami ludzkimi. Czechosłowacja z kolei by była pompowana bronią natowską, a Czesi i Słowacy masowo łapani na ulicach na mięso armatnie i wysyłani na front na przemielenie w walce za obce im zachodnie interesy. <clears throat> Czyli mówiąc krótko, Czechosłowacja doświadczyłaby tego, czego dziś doświadcza Ukraina, która stała się takim taranem dla obozu imperialistycznego do walenia w kraj peryferyjny, w Rosję.
Że tutaj obóz imperialistyczny dostarcza broń, wyposażenie i tak dalej, a wy dostarczajcie mięso armatnie. Jest pełno tych filmów i tak dalej, jak tutaj ludzi się na mięso armatnie do wojska bierze, bije się ich z ulicy i do suki się ładuje i wysyła na pewną śmierć. To dokładnie to samo dostaliby kilkadziesiąt lat temu Czesi i Słowacy, gdybyśmy my jako Układ Warszawski, jako Polska Ludowa nie wkroczyli i nie zrobili tam porządku od razu. Zachód zmieniłby wtedy Czechosłowację w to, w co zmienił Ukrainę. I Czesi i Słowacy powinni być nam wdzięczni za ten 68 rok, ponieważ my i właśnie wtedy uratowaliśmy od takiego losu, jaki dziś mają Ukraińcy. No i ale niestety jest to zakłamywane, jak już powiedziałem, nie mówi się o tych faktach, przedstawia się to w krzywym zwierciadle, zakłamuje się tą historię. Dlaczego? No, to zakłamywanie historii służy temu, by operację wojskową Układu Warszawskiego, w tym Polski Ludowej, chwalebny udział, demonizować. Demonizować operację wojskową, która miała charakter antyimperialistyczny. Antyimperialistyczny. Powtarzam to. I to zakłamywanie historii <clears throat> to jest po pierwsze element kampanii wybielania imperializmu i agresji imperialistycznych, służących niczemu więcej niż tylko zyskom bogaczy, zyskom kapitału. Poprzez tutaj symetryzm i zrównywanie, patrzcie, że tutaj, gdzie nie ma prywatnego kapitału dominującego władzy prywatnego kapitału, to tak samo źli są. No to to jest właśnie ta kłamliwa ich narracja, mająca na celu wybielić te zbrodnie imperializmu, zbrodnie Stanów Zjednoczonych, zbrodnie takie jak napaść haniebna na Irak na przykład. Po drugie, jest to element ogólnie już tej narracji antykomunizmu, narracji skierowanej przeciwko Polsce Ludowej, przeciwko ustrojowi socjalistycznemu, narracji, która jest antypolska, o czym już mówiłem w poprzednich filmach. Dam do tego link w opisie. No i która też prowadzi do tego, żeby nienawidzić Rosji, żeby rozniecać tą rusofobię i co za tym idzie, miłość do Ameryczki.
No a po trzecie, to pamiętajmy, że taka narracja to jest tworzenie gruntu pod represję, pod tutaj znieważanie, pod nagonkę na weteranów Polski Ludowej, weteranów Wojska Polskiego, którzy wtedy służyli. Bo już dziś widzimy jakieś tutaj dezubekizacje i tak dalej, mówienie, że Polska Ludowa to była druga okupacja i że ci, którzy służyli wtedy w wojsku, w formacjach innych mundurowych, no to byli nie polscy żołnierze, nie polscy funkcjonariusze, tylko <clears throat> kolaboranci sowieckiego okupanta, taką się tworzy narrację. I tych ludzi jako tych kolaborantów sowieckiego okupanta się prześladuje, się ich poniża, opluwa się ich, degraduje się tych ludzi, pozbawia się ich środków do życia, ich emerytur, rent. Często to są starzy ludzie, którzy już są schorowani, <clears throat> którzy właśnie <clears throat> te emerytury to często idą właśnie na leki, na to, żeby jakoś przeżyć, którzy bez tych emerytur swoich komunistycznych, no to staliby się tylko problemem dla swoich rodzin, no balastem finansowym. No i generalnie takie odebranie takiemu człowiekowi pod koniec życia, już niezdolnemu do pracy i tak dalej, tych środków do życia, to jest praktycznie podpisanie na niego wyroku śmierci. <clears throat> No i tak się postępuje z polskimi żołnierzami, z polskimi właśnie już funkcjonariuszami milicji, służb bezpieczeństwa i tak dalej. No a ta narracja, że to była sowiecka napaść, i tak dalej, opluwanie tego, co myśmy dokonali w Czechosłowacji jako Polska Ludowa, no to to jest tworzenie narracji już pod kolejne represje wobec kolejnej grupy mundurowych, wobec polskich żołnierzy. <clears throat> Ja uważam, że na to nie może być przyzwolenia, ponieważ operacja w Czechosłowacji była słuszna, była w interesie Polski, naszego bezpieczeństwa, naszego narodu. Nie było w niej nic niemoralnego, ponieważ tak naprawdę ochroniliśmy Czechów i Słowaków przed naprawdę złym losem, więc było to działanie wobec nich altruistyczne, dla ich dobra.
No i my ochroniliśmy w ogóle świat przed nasi żołnierze, nasi bohaterscy żołnierze Wojska Polskiego ochronili świat wtedy przed trzecią wojną światową. A więc tu nie ma żadnego powodu do wstydu za to. To jest powód do naszej dumy. I my, Polacy, powinniśmy być z naszych żołnierzy, którzy brali udział w interwencji w Czechosłowacji, dumni. I w rocznicę tego 20 sierpnia, tej chwalebnej interwencji polskiego żołnierza, chciałbym tutaj podziękować i pokłonić się polskiemu żołnierzowi, który wtedy bronił pokoju. Bronił pokoju na świecie, bronił socjalizmu, bronił najbardziej żywotnych interesów narodu polskiego. Dziękuję. Dziękuję i jestem dumny z tych żołnierzy, z żołnierzy pokoju, którzy na zawsze powinni pozostać w naszych sercach. Jestem dumny z żołnierzy Wojska Polskiego, Ludowego naszego, z Sił Zbrojnych Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. To są nasi bohaterowie i nie możemy o nich zapomnieć. Wieczna cześć i chwała i pokłon naszym weteranom, bohaterom Wojska Polskiego. Wieczna cześć i chwała bohaterom specjalnej operacji wojskowej w Czechosłowacji.
Gdy nasi chłopcy uderzyli z nieba, z 250 metrów spadli z chmur. Pod nimi było bardzo duże miasto, falował wielki, rozkrzyczony tłum. To był 68 rok, czerwony beret, spadochron, wielki skok. To był 68 rok, czerwony beret, biały orzeł skok. A Goebbels torował wszystkim drogę, jedyny przyjaciel wierny aż po grób. Wylądowali wśród tysięcy ludzi, ratował życie i z nimi szedł w bój. Karabin i granaty, a wokół wszędzie wróg. Nie było bratnich dłoni, nie było ciepłych słów. I chłopcy poszli naprzód, opanowali gród, spełnili swe zadanie, stłumili krwawo bunt. I nikt się ich nie pytał, czy nie tam chcą być, bo rozkaz był wydany i trzeba było iść. Dziś po 20 latach w pamięci nadal jest polski czerwony beret, wieje i budzi lęk. To był 68 rok, czerwony beret, spadochron, wielki skok. To był 68 rok, czerwony beret, biały orzeł skok.